Tutaj pozdrawiam was Dzika Świnia, a to jest pierwszy let's play z cyklu Terraria. Tak, więc stworzymy sobie postać. Włosy. Jakie by to wybrać? Irokez? Czy... A niech będzie Irokez. Okej. Ubrania, koszula. Niech będzie czerwona. Podkoszulka niech będzie zielona. I jeszcze te włosy. Zielony czy niebieskie? Fajnie. Fajnie to wygląda. Okej, great. Dzika świnia. Nie da się tutaj niestety si zrobić, ale zmiesza. Teraz świat. Mały, średni, duży. Niech będzie, że średni. I let's play. <clears throat> Okej. Trochę to musi potrwać. <clears throat> No, szybciej. Okej. Teraz musi się świat wczytać. Juhu! <clears throat> I oto jest nasz świat. Zbieramy muchomorki. Muchomorki się przydadzą na życie. Tutaj od razu widzę koper. Dawaj kopa. Czyli koper to jest miedź. Są jeszcze 5 rud chyba.
A mianowicie jest tak: złoto, srebro, miedź, żelazo i jeszcze dwie sztabki są. Jeszcze dwie rudy, znaczy się. Teraz sobie pozbieramy drzewo. Zauważcie, że ta gra jest stworzona na podstawie Minecrafta. No i właśnie dlatego ją kręcę. Jest taki Minecraft 2D. Okej. Jeszcze tam widzę miedź. Czasami będę też używać angielskich nazw. O właśnie, slime by się przydał do zabicia, bo z niego wypada żel, z którego możemy zrobić pochodnie. Chodź, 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 chodź. Ha, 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 ha. Yeah, bitches. Okej. Teraz tutaj sobie zbierzemy miedź. No, a nic. Nic. <laughs> Nic nie chciałem powiedzieć. <laughs> Jaki jest mój plan na domek? No taki na 15 może wystarczyć. Co jeszcze? No, zrobiłem sobie z tego domku taką mini kopalnię. Albo nie. Albo może być jeszcze taka jedna opcja, że zrobimy domek tutaj w tej górze. Jest dość duża. O, kolejna miedź, ale fart. Tutaj muszę... Niestety nie da się zniszczyć ziemi, kiedy na niej jest drzewo. Okej. Muzyczka dość, no, jak to się mówi, przyjazna. W komentarzach napiszcie, czy ta postać się wam podoba i czy wszystko z jakością dźwięku jest dobrze.
Teraz tutaj sobie robimy. Nie, nie glinę, tylko tu. O, okej. Jeszcze trochę. No, od razu odkryliśmy glinę. Fajnie, fajnie. Pochodnie. Ja nie mogę. Jeszcze trochę. Okej. Teraz crafting table. Robimy drzwi. Okej. Trochę by się przydało. O. Stworzyłem ścianę z ziemi, żeby tutaj wyrównać. Bo ja nie lubię, kiedy coś jest krzywe. Po prostu go nienawidzę. Dobra. To jeszcze trochę po drewno pójdziemy i po kamień. Sio stąd. Come on. No, chodź. Taki cwany jesteś? Cwany jesteś? E? E? Dzikie świnie się nie atakuje. No mówiłem coś o atakowaniu mnie. No. Teraz sobie jeszcze. No, nareszcie. Trochę drewna. Jeszcze slime. O rany. Okej. I ten kamień sobie jeszcze zbierzemy. Mam nadzieję, że niedługo sobie znajdziemy żelazo. Bo zrobimy w tym domku niby. Zrobimy sobie kopalnię w dół z platform i za pomocą pochodni oświetlimy ją.
Okej. Aha, Mortal Kombat. Haja, haja, haja! Yeah, bitches. Teraz tutaj trochę kamienia. Ja nie mogę. Czemu tu jest tak dużo slime'ów tych? Okej. Jeszcze trochę. Tak, żeby mieć na zapas. Mhm. Wow, trochę tylko kamienia dużo. Aaa! Zostaw mnie. Okej. Okej. Sio. A właśnie, dodaję jeszcze króliczki oraz ich śmierć króliczków. <laughs> Okej. Trochę sobie stworzymy świec. Pochodni znaczy się. O, 65. Okej. Zrobimy sobie jeszcze piec. I przetopimy sobie na sztabki miedzi. 8. To sobie wyrzucimy. I... A, nie mogę sobie jeszcze... Oj, nie mogę sobie jeszcze skrzynki zrobić. Bo do tego trzeba... Sorry, przepraszam was. Bo do tego trzeba żelaza. Dwie sztabki żelaza, tak. No to co? To jeszcze sobie zrobimy parę platform. Tak z 50. Okej. No. I idziemy szukać piekła, jaskiń i jakiś ród. Tu, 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 tu. Okej.
Pochodnia. Okej. Okay. Może być. Przy okazji kamień jest. Aha. Pochodnia. Nie, nie pochodnia, tylko platforma. Różowy slime? Spoko. Wow! A nie, to kamień. <laughs> Ta iskra od pochodni zaświeciła tak po prostu i myślałem, że to jest miedź. No niech to. Ale czasami trafiałem na moim świecie na kilka takich właśnie dużych rud, na przykład żelaza, srebra, miedzi. Może zrobię taki odcinek specjalny, żeby pokazać mój świat. Ale to jeszcze nie teraz. Okej. Tak, to skoczy. Jeszcze trochę sobie pokopiemy. Jak będzie się nazywać ta seria? Będzie ta seria nazywać się Dziennikiem z Terrarii. I właśnie jest noc, musimy już kończyć. Bo w dzienniku chodzi o to, że kiedy zapada, już jest noc, to trzeba kończyć. Tak więc dawajcie suby, łapki w górę. Na następnym odcinku zbudujemy może wieżę wielką. Dalej będziemy kopać i jak natrafimy jaskinię, to ją zwiedzimy. No, także dziękuję, że byliście ze mną. Dawajcie pozytywne komentarze. No i tak jak już mówiłem, suby i łapki w górę. Narka. Trzymajcie się. Cześć.